W tym odcinku. Wiecie, byłam bardzo dobrą uczennicą.
Nie pójdę na plac zabaw bawić się z dziećmi. Poczytam książkę.
Patrz! I ta, same piątki i szóstki.
W końcu moje nowe zeszyty.
A wy co, dziewczynki, co kupiłyście w sklepie?
Takie kolorowe zeszyty Lidla, jeszcze mam zeszyt z dzikiem.
To już dziś. Dziewczyny, wstawajcie! Dziewczyny! Dziewczyny! Dziewczyny, wstawajcie! Dziewczyny! Ach, mam inny pomysł. Zadziała.
Co się stało? Która jest godzina?
8.
No przecież mamo mówię, że nie można nas budzić przed 11.
Ja w twoim wieku wstawałam o 7, wsiadałam na rower i jechałam po świeże pieczywo dla wszystkich. A ty się szykuj.
Jej, opali się? Co się stało?
Właśnie, mamo. A dlaczego obudziłaś nas tak wcześnie?
Back to school, dziewczyny, back to school. Dzisiaj w Lidlu mogę Was wyposażyć we wszystko, czego będziecie potrzebowały w szkole. Wszystkie przybory. Ubierajcie się.
Mamo, ale naprawdę musimy akurat tak wcześnie iść? Przecież nie zamkną sklepu, on jest długo czynny. Możemy pojechać troszeczkę później, jak już się trochę wyśpimy.
No właśnie, chcę jeszcze pospać.
Słuchajcie, ja w waszym wieku, jak chodziłam do szkoły, to nie miałam takich bajerów. Poza tym wstawałam o 7 rano i wsiadałam na rower.
Tak, tak, znamy tą historię. Na rower 12 kilometrów po chleb i mleko.
Nieważne, wstawajcie. Dziewczyny, szybciej, bo zaraz wychodzimy.
Mamo, jak to było, jak ty chodziłaś do szkoły?
Ach, to były czasy. Wiecie, byłam bardzo dobrą uczennicą. Wszystkie lektury czytałam w wakacje, a cały sierpień uczyłam się, aby we wrześniu z łatwością wejść w rok szkolny.
Nie pójdę na plac zabaw bawić się z dziećmi. Poczytam książkę. Już połowa lata minęła. Aj, no to wybawiłam się już. To czas na lektury.
Córeczko, a dlaczego nie poszłaś na dwór bawić się z rówieśnikami? Przecież są wakacje.
Matko, w tamtym roku miałam najwyższą średnią w klasie i też się uczyłam w wakacje. W tym roku też się będę uczyła w wakacje i zamierzam mieć najwyższą średnią w szkole. Dlatego się uczę. No.
Aha. A jak wyglądała twoja wyprawka?
Wyprawka. Wiecie, miałam taki drewniany piórnik, ale potem dostałam plastikowy, zamykany na magnes. Był fantastyczny. No i zawsze marzyłam o dwukolorowym długopisie i miałam fartuszek, on był wyprasowany, chodziło się w fartuszkach tak elegancko. No i miałam tornister po starszym bracie.
Mamo, ale ty nie miałaś brata.
No tak, ale to był tornister po bracie taty. Wiecie, kiedyś nie było tak łatwo kupić tornister czy plecak w sklepie, więc się pewne rzeczy dziedziczyło. No i zeszyty, no wiecie, nie miały kolorowych okładek, tylko takie niebieskawe, takie same.
W końcu moje nowe zeszyty. Ten będzie do języka polskiego, ten do matematyki i mój ulubiony. On będzie do biologii. O, mój wymarzony. Zawsze tak chciałam mieć. Z nadrukiem, z takim pięknym kwiatuszkiem.
No i marginesy trzeba było rysować samemu. No dobra dziewczyny, przebierzcie się z tych piżam i wychodzimy. Dziewczyny, zadzwońcie do babci i zapytajcie się, co jej kupić w Lidlu, dobra?
Babciu, chcesz coś z Lidla, bo jedziemy? Mleko i bułki.
Okej, dobra, kupimy.
Amelka, poczekaj, zapytaj się babci o to.
Babciu, a czy mama rzeczywiście przez całe wakacje czytała lektury szkolne i cały sierpień się uczyła?
I cały sierpień się uczyła?
Dziewczyny, kończcie już, bo już dojechałyśmy do Lidla, wysiadamy.
Dobra, muszę kończyć.
Dobrze dziewczyny, tu są zeszyty, wybierzcie tak do każdego przedmiotu, żeby wam pasowało. Farby, flamastry, gumki widzę, że są. Tutaj zakreślacz, kleje widzę, karteczki samoprzylepne.
Dobra, patrz, znalazłam sobie taki komplet różnych przyborów szkolnych. Są mazaki, długopisy, ołówek, więc wszystko mam.
No, fajnie.
I jeszcze zeszyty, patrz. Ja sobie biorę te większe, a ty może sobie weźmiesz te mniejsze.
No okej, mi tam pasuje, nie potrzebuję.
No spoko.
No Amelka, to jest dla mnie. To są minową. To są dinozaury. To są agensensi. To jest agensen.
To co dziewczyny, wszystko mamy?
Tak.
Dobrze, ty też widzę, masz zeszyty, dobrze. No to fajnie, no to idziemy.
Hania, wcześniej nam przerwała mama, ale teraz możemy spokojnie porozmawiać z babcią, bo teraz nam nie przeszkodzi. No, zadzwoń do babci.
Dobra. Halo, babciu?
Na głośno mówiący.
Cześć, Hanusiu, co tam u was?
A, wszystko dobrze. Wiesz co, babciu, my dzwonimy, bo mamy do ciebie takie pytanie. Bo mama nam mówiła, że ona już w sierpniu się uczyła i w wakacje czytała wszystkie lektury. No to jak ona była tak przykładną uczennicą, to czy dostawała dobre oceny?
No błagam was.
Magda, wstawaj, jest godzina 12, ile można w łóżku leżeć? Obiecałaś mi, że w sobotę i w niedzielę przysiądziesz nad lekcjami, żeby poprawić oceny. I jeszcze raz napiszesz to wypracowanie z polskiego, które ci tak źle poszło. Magda, nie denerwuj mnie, za 5 minut masz być w dużym pokoju.
Nie zamierzam niczego w niedzielę pisać, jakiegoś wypracowania. Muszę jakąś chorobę sobie wymyśleć. Ostatnio jedzenie surowego ziemniaka nie zadziałało. Muszę coś wymyśleć. Tylko co?
I tylko nie kombinuj mi z symulowaniem chorób. Sprawdzę to. Wstawaj.
I tak to właśnie było.
Widzisz, mówiłam ci, że nie było tak różowo.
A wy co, dziewczynki, co kupiłyście w sklepie?
A wyprawkę szkolną.
I co tam macie?
A, no ja wybrałam sobie akurat takie większe zeszyty, bo ja lubię w takich większych pisać. Mam kilka do matematyki, taki czarny z dzikiem, tutaj lidlowy i też takie kolorowe sobie wybrałam. Mam też koło notatnik, bo ja bardzo lubię sobie notować jakieś ważne daty i inne takie rzeczy, jakieś notatki sobie pisać, więc też mi będzie potrzebny. A długopisy i wzięłam sobie jeszcze taką wyprawkę już gotową, ułożoną z mazakami, długopisami i ołówkiem.
A ja, babciu, mam takie kolorowe zeszyty Lidla, jeszcze mam zeszyt z dzikiem, różne właśnie mam te zeszyty Lidla i w kratkę i w linię. Jeszcze mam taki zeszyt w 3 w jednym, że tutaj mam dużo zastosowań. Jeszcze mam taki zeszyt z twardą okładką też z dzikiem i on jest akurat do geografii, bardzo mi się przyda. Jeszcze mam zeszyty tutaj, jakieś długopisy i taki zestaw, co wszystko tu mam, co jest mi potrzebne. O, jeszcze sobie kupiłyśmy skarpetki Lidla na WF.
No, całkiem spoko ta wyprawka.
No to tyle.
A dziewczynki, zapomniałam wam powiedzieć, zachowałam kilka zeszytów mamy. Jak przyjedziecie do mnie, to musicie to obejrzeć. Mama chciała je wyrzucić, ale ja uważam, że to wspaniała pamiątka. No to całuski, kochane, pa, pa, pa.
Pa, pa, pa.
Pa! Do zobaczenia!
Tylko pamiętaj, babci, że my trzymasz te zeszyty. Pa!
Pa!
I jak tam, dziewczyny? Wszystko już kupiłyście? Wszystko macie?
Tak, mamo, mamy już wszystko.
Tak, mamy już wszystko.
A może jutro byśmy pojechały do babci?
W odwiedziny, tak, wiesz.
No.
<laughs>
No pewnie, z przyjemnością pojadę. No hej.
Dziewczyny, dlaczego znowu siedzicie na telefonach? Czy wy nie możecie zająć się czytaniem lektur? Ja w waszym wieku przez wakacje przeczytałam wszystkie lektury i potem miałam dobre oceny w szkole. Wy też tak możecie.
Oj, sprawdzimy, sprawdzimy. Co babcia mówiła, że gdzie leżą?
No, na jakimś starym radiu, ale
Tu jest!
to wiesz.
W sumie to mama miała rację. Kiedyś zeszyty były straszne. To wygląda jak papier toaletowy.
No.
W ogóle się rozwala. Czekaj. Patrz! I ta, same piątki i szóstki. Wiesz co, chyba mama próbowała zniszczyć ten zeszyt, bo są tu powyrywane kartki.
No, o, no, ten też.
Patrz, patrz. Uuu.
Dziecko, możesz mi powiedzieć, jakim cudem trójkę z klasówki poprawiłaś na dwójkę z plusem? Jak ci się to udało? Przecież ty nie zdasz, dzieciaku. Zaniemówiłaś? Możesz coś powiedzieć?
Umówiłam się na 12 z Jolką na trzepak. Co by tu teraz zrobić? Co by powiedzieć mamie, żeby nie uwierzyła, że muszę tam iść z Jolką? Już wiem. Mamo, obiecuję ci, że poprawię tę ocenę na piątkę, ale pouczę się z Jolą. Ona dostała piątkę, dlatego ja też dostanę. Obiecuję ci, słowo harcerza.
To bardzo dziwne, bo ostatnio widziałam się z mamą twojej koleżanki w sklepie i powiedziała, że też dostała dwójkę z klasówki.